Alleluja, alleluja, alleluja. Alleluja, alleluja, alleluja. Duch Pański spoczywa na mnie. Posłał mnie, abym ubogim niósł dobrą nowinę. Alleluja, alleluja, alleluja.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Marka.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus przyszedł do swego rodzinnego miasta, a towarzyszyli mu jego uczniowie. Gdy zaś nadszedł szabat, zaczął nauczać w synagodze, a wielu przysłuchując się pytało ze zdziwieniem, skąd to u niego i co to za mądrość, która jest mu dana. I takie cuda dzieją się przez jego ręce. Czy nie jest to cieśla, syn Maryi, brat Jakuba, Józefa, Judy i Szymona? Czyż nie żyją tu u nas także jego siostry? I powątpiewali o nim. A Jezus mówił im: tylko w swojej ojczyźnie, wśród swoich krewnych i w swoim domu może być prorok tak lekceważony. I nie mógł tam zdziałać żadnego cudu, jedynie na kilku chorych położył ręce i uzdrowił ich. Dziwił się też ich niedowiarstwu. Potem obchodził okoliczne wsie i nauczał. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Dobrze się tutaj wraca, bracia i siostry. Najpierw pomyślałem sobie, jadąc tutaj do was, że Pan Bóg ma ogromne poczucie humoru. Nie wiem, czyście dobrze słyszeli to słowo. Oto Pan Bóg po 2 latach daje mi tę łaskę, że mogę do was wrócić. Wierzę w to też jako prorok. Kiedy pomyślałem sobie o tym spotkaniu, gdzieś w moim sercu narodziła się wielka radość. Pomyślałem, to ja im powiem, że Pan Bóg jest dobry. To ja im powiem, że Bóg jest naszym Ojcem. Powiem im odwagi, nie lękajcie się. I przyszło to słowo. Posłuchajcie, co Pan Jezus dzisiaj mówi w Ewangelii. Tylko w swojej ojczyźnie, wśród swoich krewnych i w swoim domu może być prorok tak lekceważony. Z jednej strony ta radość, bo przecież wracam do swoich. Pierwsza parafia, dlatego wciąż jakoś jesteście moi. A z drugiej strony to doświadczenie, że ta misja może być niepowodzeniem, że może być problem, że może być jak w przypadku Jezusa śmierć. Ja się modliłem, żeby moja głowa tu nie spadła dzisiaj. Kochani, ale z drugiej strony pomyślałem sobie, że to ogromna łaska, bo dzięki temu, że to słowo pada tutaj i że przyjeżdżam do was dzisiaj, to daje taką łaskę, że możemy to słowo naprawdę przeżyć, że ono staje się jakoś tak bardziej prawdziwe, tak bardziej namacalne, jakoś tak bardziej wymierzalne. Pomyślałem sobie o Panu Jezusie, co musiał czuć On. Wrócił do lat swojego dzieciństwa, do tego miasta, które kochał. Wrócił do ludzi, których świetnie znał. Myślę, że być może nawet umiał rozpoznać ich po tembrze głosu. Albo, nie wiem, po tym, jak ktoś chodzi specyficznie. Jezus, wracając do tego miasta, pewnie bardzo się cieszył. My wiemy, że przyprowadził ze sobą swoich kolegów apostołów i wyobrażam sobie, że ten Pan Jezus pełen radości, że idzie do swoich, do swojego domu, że zna każdy zakątek tego domu. Mówi: chłopaki, a tam chodziłem grać w piłkę, a tam mama prowadzała mnie, kiedy jeszcze byłem mały. A tamtego człowieka to bardzo dobrze znam, bo coś tam zrobił. Dzielił się radością i opisywał im z dokładnością to miejsce. I przyszedł do tego miejsca, żeby im powiedzieć, że Bóg jest dobry, żeby objawić im, że Bóg jest Ojcem.
I my wiemy, jak to się skończyło. Ja dzisiaj, kiedy stoję między wami, mogę powiedzieć, że gdzieś tutaj w tej ławce siedziała zawsze pani Tereska Skowronek, która dzisiaj wierzę w to mocno, że oręduje za nami w niebie. Mogę powiedzieć, że na Wróblewskiego leżała pani Krysia Gocek, która kilka tygodni temu chyba odeszła do domu ojca. Tam zawsze była siostra Irmina, a dzisiaj uciekła tu. Z tej strony raczej się nic nie zmieniło, jak siedzieli, tak siedzą. Dobrą kawę się piło, nie powiem gdzie. Z taką pasją się wraca do tego miejsca. Ale dzisiaj też wracam do was jako prorok, żeby wam powiedzieć o tym, kim jest Bóg. I myślę sobie o Jezusie, który doświadczył odrzucenia w synagodze, który stanął pośród swoich i doświadczył odrzucenia. Chciał im dać wszystko, co miał najlepsze, całą dobrą nowinę. Chciał pokazać, że Bóg jest Ojcem. I wiemy, jak się skończyło niemalże śmiercią. Wy jesteście dzisiaj bardzo życzliwi, ale tak sobie myślę, co było w sytuacji Jezusa, jak On się musiał czuć. Kiedy popatrzyłem na tę Ewangelię głębiej, pomyślałem sobie, jak to jest niesamowite, że Jezus przeżył takie doświadczenie, że On, Bóg, przeżył tak bardzo silne doświadczenie. I zobaczcie, kochani, bo nie tylko Jezus, mówimy, był odrzucony, umarł na krzyżu, na koniec życia, tak. Przez swoich nieprzyjaciół był odrzucony, zanegowany, tak. Ale co gorsze, Jezus przeżył odrzucenie nie tylko jako Bóg na krzyżu. Jezus przeżył odrzucenie także jako człowiek, jako sąsiad, jako przyjaciel. I nie zadziało się to tylko na końcu Jego życia, ale na początku Jego misji. Zobaczcie, jak wielki jest Pan, że chciał wejść i dotknąć także naszego ludzkiego, zwyczajnego odrzucenia, bo my wiemy, że ostatecznie zginął śmiercią niewolnika na krzyżu, umarł poza miastem, wyrzucony poza miasto, pochowany poza miastem, odrzucony, ale całe życie Jezusa to nie były tylko cuda, chwała, ale było odrzucenie. I Jezus to zrobił, wiecie po co? Bo jak tak na was patrzę, patrzę też na swoje życie, to każdy z nas w życiu doświadczył odrzucenia, porażki, bólu. Przynosicie dzisiaj swoje połamane życie, nie wiem, poranione serce i myślicie sobie, że Boga tam nie ma, a On tego doświadczył.
A On chciał wejść w to doświadczenie, abyś nigdy już więcej nie pomyślał, nie pomyślała, że przypadkiem może tam Boga nie ma, bo Bóg jest. On wszedł w sam środek tego doświadczenia, w tego bólu. Cała droga Jezusa, bracia i siostry, od początku do końca to było jedno wielkie odrzucenie. I zrobił to dla nas. Wiecie, jak bardzo boli być człowiekiem odrzuconym. Wiecie, jak bardzo bolą te rany, kiedy człowiek czuje się odrzuconym, bo my możemy być odrzuceni przez drugiego człowieka, ale uwaga, my możemy być odrzuceni także przez samych siebie. Jezus był odrzucony przez innych, przez nieprzyjaciół, ale był odrzucony także przez swoich, w swoim domu. To znaczy, że my możemy też być odrzuceni przez innych, ale my też możemy odrzucić samych siebie. Brak poczucia wartości, nieprzespane noce, depresja, ból w sercu, który cię coraz bardziej trawi. To są ogromne rany. Kochani, myślę, że także w naszych wspólnotach, w nas, w tej wspólnocie pewnie też są małżonki, które są odrzucone przez mężów. Oczywiście mieszkają razem, wszystko jest pięknie na zewnątrz, ale w środku doświadczają odrzucenia. Jest dramat. Są mężowie odrzuceni przez małżonki. Są porzuceni księża. Są porzucane siostry zakonne. Są porzucone nasze dzieci, które mają wszystko pod dostatkiem, ale kiedy ostatnio tak szczerze powiedziałeś dziecku swojemu: kocham cię, a kiedy dałeś mu jakąś tam nagrodę? Dziecko potrzebuje tego. Najgorsze są te rany, które wychodzą z naszego odrzucenia. I popatrzcie, bracia i siostry, pomimo że to boli, przychodzi to słowo, jakże piękne słowo. Pierwsze czytanie słyszeliśmy o proroku. Pan Bóg posłał proroka na misję i mówi: prorokuj. A ten prorok stanął wśród Izraelitów i mówi nam prorok Ezechiel, że to ludzie o bezczelnych twarzach i zatwardziałych sercach. W oryginalnym tekście jest o twarzach nienawistnych. Wyobraźcie sobie proroka, który chce im głosić dobrą nowinę, a oni tak na niego patrzą, że aż go nienawidzą. Więc on myśli sobie tak: Panie, po coś mnie tu postawił? Ta misja z góry się nie uda, nic się nie powiedzie.
Po co Pan Bóg stawia nas w takich wydarzeniach, w takiej misji? Otóż, bracia i siostry, bo to jest miejsce łaski. To wszystko, co dzisiaj przynosicie, wasze odrzucenie, wasze zranione serce, wasze nieprzespane noce, wasz ból, to jest miejsce objawienia się łaski Boga. Bóg cię postawił w tym miejscu odrzucenia, bo wiedział, że jeżeli objawi się łaska, to objawi się dlatego, że On tego chce. Jeżeli coś się zadzieje dobrego w życiu, to dlatego, że On zadziała. W drugim czytaniu Paweł mówi o ościeniu. Pan Bóg zostawił mi jakiś oścień. Przez całe życie Paweł się borykał z jakimś grzechem, nie wiemy z jakim. I Paweł mówi tak w pewnym momencie. Odrzucił siebie, mówi tak. Panie, zabierz ode mnie tę misję, bo jestem człowiek niegodny. Jestem nikim. I Pan mówi tak, wystarczy ci mojej łaski. Jakże musiał być piękny ten dzień, w którym Paweł odkrył, że jest nikim, że jest niegodnym, że ma te rany na sobie, bo wtedy mógł usłyszeć to słowo: Pawle, ja jestem z tobą, wystarczy ci mojej łaski. Kochani, myślę, że niesamowicie ważne jest, żebyśmy to dzisiaj słowo usłyszeli. Odrzucenie doświadczyli tego prorocy. Doświadczył tego Paweł, doświadczył tego Pan Jezus. Niepowodzenie, doświadczył tego Pan Jezus. I co? W największym momencie odrzucenia, czyli na krzyżu, Bóg Ojciec zwyciężał. Pojawił się poranek dnia trzeciego. Więc jeżeli dzisiaj przynosisz połamane życie, jeśli dzisiaj przynosisz tutaj przed ten ołtarz swoje rany, zranienia, odrzucenia, uważaj, bo za zakrętem jest blask zmartwychwstania. Bo Pan przewidział już, że będzie radość, ale trzeba się dać temu słowu poprowadzić, bo moc w słabości się doskonali. Jest takie ciekawe taki fragment w księdze proroka Ezechiela, kiedy Ezechiel mówi tak: jest świątynia i spod świątyni wszędzie wypływa woda we wszystkie kierunki świata, ale jest jedna ziemia, która jest ziemią zasoloną, gdzie nawet jak ta woda łaski wpływa, to nie ma życia. Bracia i siostry, to jest nasze życie. My jesteśmy przez Pana skąpani w łasce, ale Pan zostawia w naszym życiu taką przestrzeń, taką ziemię zasoloną. Spróbujcie coś posadzić na słonej ziemi, to śmierć. I Pan zostawia w nas taki fragmencik ziemi zasolonej po co? Żeby nam nigdy nie przyszło na myśl, że cokolwiek uczyniliśmy siłą tych mięśni. Bo ten fragment ziemi zasolonej, w której w twoim życiu nic się nie rodzi i pytasz po co, jest dany ci po to, żebyś otworzył się, żebyś się otworzyła jeszcze bardziej na Pana Boga, żebyś z tego miejsca wołała, czy wołał.
Jak bardzo często my mówimy tak, kiedy przeżywamy odrzucenie, ciemność, ból, mówimy, Pan Bóg zostawił, nie ma Go. A Pan Bóg przez to słowo pokazuje, że stoi przy twoim sercu i puka. I mówi, zobacz, jak jestem blisko. Tylko czy zaufasz? Tylko czy mi uwierzysz? Czy dasz się poprowadzić? Kochani, weźcie dzisiaj w domu raz jeszcze to słowo. W jednej ręku trzymajcie Księgę Pisma Świętego, czytajcie te czytania. W drugą dłoń włóżcie sobie swoje życie i próbujcie to połączyć. Wyjdzie przepiękna historia pisana przez rękę Boga. Dzięki temu, że Paweł, dzięki temu, że ten prorok Ezechiel, dzięki temu, że Jezus doznał odrzucenia, zadziały się najcudowniejsze rzeczy. Wyobraźcie sobie dzisiaj Kościół bez Pawła. A Pan w jego życiu zadziałał. Dzisiaj, kiedy tutaj jestem i zawsze to powtarzam ludziom, że bardzo bym chciał przed nimi uklęknąć i pocałować. I nie dlatego, że są piękni, nie dlatego, że jesteście silni, ale ucałowałbym te wszystkie wydarzenia, te wszystkie rany, te wszystkie momenty trudne, które dzisiaj ze sobą przynosicie. Bo one domagają się szacunku, bo w nich najbliżej i najpełniej jest Pan, który lada moment się objawi w twoim życiu. Ale do tego trzeba troszkę wiary. Z całego serca wam tej wiary życzę i życzę wam, żeby ten dotyk Boga także w waszym życiu się spełnił, bo moc naprawdę w słabości się doskonali. Amen.